Ktoś zadał mi pytanie, twierdząc, że skoro Bóg stworzył cały ten świat i po stworzeniu powiedział, że to wszystko jest bardzo dobre, to skąd tyle zła? Dlaczego tyle niegodziwości dzieje się na świecie? Myślę, że bardzo pomocne jest to, gdy zilustrujemy to takim przykładem. Weźmy na to Chopina, który był jednym z najwspanialszych kompozytorów. I teraz wyobraź sobie, że jakiś pianista zasiada do fortepianu i zaczyna grać utwór Chopina. No tyle, że kaleczy to strasznie, po prostu robi masę błędów i po prostu jest tak, że nie da się tego słuchać, no po prostu uszy więdną. I teraz pytanie, czy będziemy obwiniać Chopina za to, że ten artysta, ten muzyk niszczy jego dzieło i po prostu kaleczy je tak strasznie? Oczywiście, że nie. To jest wina tego artysty, tego muzyka, który się nie przygotował, który źle gra te nuty. I tak samo myślę jest ze stworzeniem. Bóg stworzył wszystko bardzo dobrze, ale niestety człowiek przyszedł, będąc na tym świecie, upadł, zgrzeszył i przez upadek grzech wszedł na świat, a z grzechem wszystkie niegodziwości, wszelkie zło, w których konsekwencjach my dzisiaj żyjemy. Dlatego nie możemy obwiniać Boga za zło, które jest na świecie, bo Bóg nie jest autorem zła. Nie możemy obwiniać Twórcy za to, że stworzenie kaleczy jego dzieło.